Na życiu trzeba się znać. Irka, wiesz co? Tak zachodzę do głowy, czemu ja jestem taki kurczę przystojny i czy moja piękność bierze się sama z siebie, czy też odwrotnie?
Jeśli ma być szczera do bólu, powiem, że na odwrót, Szczepan, bo wczoraj jak żeś wyszłeś ze siebie, by mi udowodnić, żeś mężczyzną. Zobacz, na desce do prasowania leży to, co zostało z ciebie, jak wyszłeś z siebie. To było jak że pomarszczona bibuła, ja że prychłam na tę bibułę i rozprasowałam na gorąco.
No? No i co? I się rozprasowało, tak?
No tak, tylko teraz jest o trzy numery za dużo.
No to dobrze, będę się czuł luźniej i swobodniej w moim tym pierwszym ja.
Szczepan, powiem ci coś szczerze, no nie zupełnie.
No.
A teraz chodź, chodź do starej powłoki.
No czekaj.
No i jak jest?
No wiesz, ja ci powiem, że jest tak troszeczkę luźniej, tak przestronnie, chociaż obco się czuję. Słuchaj, to powiedz, co teraz kochasz niezmiennie? No spójrz na mnie, to co z wierzchu, czy to co w środku? No. Irka, a czemu masz takiego guza na czole?
No bo żem wpadła na pomysł, nie zawracaj głowy, wyłaź z tego pokrowcu.
No dobra, no.
No, ja uszyję z niego lotnię, na której poszybuję na wodzach mojej fantazji.
Czekaj, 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 Irka, no a co ze mną? Przecież stanowimy nierozerwalną, medialną parę, kurczę.
A w takim razie, jak masz takie wątpliwości, uszyję paralotnię w sam raz na naszą parę.
Irka! Irka!